Siema, witaj serdecznie na moim kanale. Jeżeli trafiłeś na ten odcinek, to znaczy, że tak jak ja jesteś początkującym graczem w Rocket League'a. Dzisiaj pod lupę weźmiemy sobie jedną z mechanik, która jest bardzo ważna w naszej grze, a mianowicie będzie to AIR ROLL. Więc bez zbędnego gadania przechodzimy od razu na trening i wytłumaczę Ci mniej więcej, o co w tym wszystkim chodzi. AIR ROLL jest to nic innego jak kontrolowane ruchy naszego pojazdu w lewo i w prawo w powietrzu. Jest to mechanika niezbędna, której będziemy, której musimy wręcz się po prostu nauczyć, jeżeli chcemy jakąkolwiek wyższą rangę w Rocket League osiągnąć. No chyba że satysfakcjonuje nas srebro, także możemy, możesz sobie grać bez tego. Ale pokrótce opowiem Wam, o co chodzi. Najpierw zacznijmy od mojego sterowania. Ja gram na następującym sterowaniu. To, co nas interesuje, to jest obrót w powietrzu. Obrót w powietrzu mam ustawiony na L B. Ja gram na padzie od Xboxa. Natomiast obrót w prawo w powietrzu mam ustawiony na R B. Nie mam obrotu w lewo w powietrzu ustawionego. Pewnie wielu Was się zastanowi dlaczego. Po prostu powiem szczerze, że na takim sterowaniu, jakie mam ustawione teraz, jest mi chyba najwygodniej. Przerabiałem wiele różnych ustawień, ale chyba na tym jest mi najwygodniej i na tym widzę, że jestem w stanie poczynić największy progres, jeżeli chodzi o, o moją grę. Także od czego zaczniemy? Od podstaw. Jeżeli trafiłeś tutaj na mój filmik, to przypuszczam, że nie używasz jeszcze tej mechaniki, ale uwierz mi, że jest to bardzo ważna rzecz i jeżeli będziesz chciał grać lepiej, to musisz się tego nauczyć. A powiem więcej, czym nauczysz się tego wcześniej, tym szybciej będziesz w stanie wbić wyższą rangę. Więc jeżeli ustawiłeś sobie pada, tak jak ja, albo może no inaczej sobie chcesz ustawić, no to zaczynamy. To było z klawiszem w prawo, to był AIR ROLL w prawo, a teraz sobie polecimy w lewo i w prawo. AIR ROLL jest bardzo ważną techniką, która jest wykorzystywana w wielu, wielu zagraniach, głównie zagraniach ze ściany. Także możemy się odbić z piłką i kontrolować nasz samochód, a następnie kontrolować piłkę w air dribblingu. Także jest to bardzo niezbędna rzecz, której no musisz się nauczyć, jeżeli chcesz grać lepiej w Rocket League. Tak samo odklejania z piłką od ściany też nam to jest potrzebne do tego właśnie.
Wystarczy, że potrenujesz sobie przez kilka minut dziennie i dojdziesz do wprawy, tak, w sterowaniu swojego samochodu. Jeżeli masz zamiar nauczyć się tej mechaniki, to ćwicz i próbuj, a na pewno będzie Ci z dnia na dzień wychodziło coraz lepiej. Zapraszam Ciebie również na inny film z Rocket League'a na temat moich ustawień kamery. W tym materiale to by było na tyle. Zostaw łapkę w górę, zostaw suba, napisz komentarz, jak Ci idzie nauka air rolla. I do zobaczenia w następnym filmie. Hej!